A tutaj mamy ceglastoporego. Całkiem ładny. Proszę bardzo. Piękny. A tutaj mamy prawdziwka. O, wyszedł sobie tutaj z ziemi. Trochę pogryziony. Ale może coś z niego będzie. Tak o wygląda. Tutaj mamy następnego. Wszystkie jakieś troszkę pogryzione. Ledwo urosło, a już pogryzione. Tutaj mamy cztery małe. Mógłbym je zostawić do jutra, ale grzybiarze też chodzą i oni mi nie zostawią do jutra. Tylko muszę te cztery małe wziąć, chociaż mógłbym je zostawić do jutra i jutro byłyby większe. No i mamy cztery małe, ładne prawdziwki. A obok jest i piąty, i szósty. Niechcący telefon wyłączyłem, dlatego że dopiero zauważyłem dwa następne. To już są. Telefon wyłączyłem, ale oprócz tych małych czterech jeszcze są dwa większe, które tutaj urosły w tym samym miejscu. O, piękny. No i tutaj mamy następny, czyli generalnie na ten moment jeszcze się rozglądam, to tutaj jest sześć prawdziwków w jednym miejscu, czyli te cztery mniejsze. Ten jest śliczniutki, piękniutki, noga twarda, piękny prawdziwek, proszę zobaczyć. Po prostu miód malina. Sześć prawdziwków w jednym miejscu. No i jest siódmy prawdziwek koło tych sześciu.
Ale to dopiero w trakcie, jak się oddalę o te dwa trzy metry dalej, to widzę następny prawdziwek. Nie za duży. Zobaczymy, co z niego będzie. Teraz nie sprawdzam, bo nie mam trzeciej ręki, żeby móc trzymać latarkę, telefon i jeszcze obcinać prawdziwka. Piękniutki. Kolejny śliczny prawdziwek. No i kolejny bobasek. No, śliczniutki, śliczniutki, proszę zobaczyć. Trochę noga pogryziona, troszeczkę, ale na pewno będzie zdrowy, bo tamte poprzednie też wszystkie zdrowe. Cudo. Cudo. A tutaj też jest drugi. Noga się chwieje, bo tutaj pogryziony jest, ale on jest zdrowiutki. Młodziutki, zdrowiutki, tylko go pogryzły. Tylko go pogryzły chrząszcze albo ślimaki.
Może ktoś rozpoznaje swoją puszkę, którą wyrzucił w lesie. No i mamy kolejne cudeńko. Fajny bobas. O, zakrywałem, a tu jeszcze taki malutki. A, jaki piękny. No proszę bardzo. Piękny prawdziwek. A tutaj drugi mały, jeszcze jakieś maleństwo, ale chyba już z niego nic nie będzie. Dobra. Wystarczy nam ten piękny prawdziwek. Noga pogryziona. Tak, byłby całkiem ładny, gdyby nie to, że noga pogryziona. No zobaczcie, piękny prawdziwek. Nawet widać, że zdrowy, ale pogryziony strasznie. Co zrobić? Wyrzucić takiego prawdziwka, czy jednak coś z niego zrobić? Co, co myślicie?